Witam Państwa serdecznie, witam na kanale wszystkie byki, które tutaj za mną czekają i na pewno będziecie zadowoleni, myślę, jak zawsze z tego rozkładu, który tutaj dla Was przygotowałam. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję Wam za wszelkie polubienia, lajki i również za subskrypcje. Te osoby, które mnie nie subskrybują, to zapraszam do tych subskrypcji. Będziecie mieć na bieżąco to, co nagrywam. Dzisiaj powiem też dużo ciekawych rzeczy, które na pewno pozwolą Wam w jakiś sposób fajnie rozpocząć ten tydzień. I zobaczymy tutaj najpierw, co ważnego się u Was wydarzy. Zobaczymy, co będzie w kartach takiego ważnego. Co tutaj jest? Ogólnie dla wszystkich to tutaj widać, że na pewno będziecie mieli bardzo dużo trudności, jeśli chodzi o sprawy urzędowe. Widać, że nie osiągniecie zamierzonego celu. W kartach też jest pokazane, że to, co finansowo macie zaplanowane na ten tydzień, to się rozłoży na 4 tygodnie nawet, bo tu jest pokazane zablokowane finanse, zablokowane możliwości rozwoju, więc coś musicie zrobić, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Macie na to możliwości, jeśli na przykład wiecie o takich sytuacjach, które mają się przytrafić. Tu jest też pokazane, że na pewno jeśli chodzi o to, co myślicie i zamierzacie naprawić w swoich sprawach finansowych, to też nie do końca będzie to zrobione, więc też nad tym trzeba się zastanowić. W kartach też jest pokazane, że na pewno będziecie mogli zwrócić komuś pieniądze. Jeśli są osoby, które obawiają się i nie wiedzą, czy ta sytuacja po prostu dojdzie do rozwiązania, skąd wezmą na środki na coś, co muszą zwrócić, to widać w kartach, że na pewno Wam się to uda. Nie będzie to zmagane z jakimiś większymi trudnościami. Ogólnie możecie uniknąć takiego zablokowania tych pieniędzy, tylko musicie przemyśleć inwestycje, które chcecie zrobić między sobą.
Bo to czasami niekoniecznie inwestycje są, że inwestujecie pieniądze, ale czasami kupujemy coś do domu i to też jest w pewnym sensie inwestycja, bo mamy to jakiś czas i cieszymy się z tego, chociażby czy z telewizora, czy z telefonu, czy z różnych innych rzeczy, które są potrzebne nam na co dzień. I dobrze jest zainwestować w dobrą rzecz, niż w coś, co będzie blokadą jakichś finansów, tak? Zobaczymy teraz, co ważnego wydarzy się u wszystkich Was 50+. A zobaczymy. No tu jest pokazane, że ważne to się wydarzy jakieś romantyczne spotkanie. Więc to jest bardzo ważne, żeby to zapamiętać, na to zwrócić uwagę. Karty pokazują, że może rozwinąć się coś fajnego, powinno się rozwinąć, więc nie trzeba tracić nadziei, że a ja już cały czas będę sama, już nikt mi się nie trafi, albo ja już wolę być sama, czy ja już wolę być sam. Nie, tak nie powinniście myśleć. Nie. Bo jest pokazane, że takie myśli prowadzą do tego, że nie jesteście wtedy szczęśliwi, jeśli chodzi o takie sprawy. Tu jest też pokazane, co ważnego się wydarzy, żebyście zwrócili uwagę, że macie wszelkie wygrane, jeśli byście chcieli coś osiągnąć właśnie w dziedzinie romantyczności i w dziedzinie szkolnictwa również. Tu jest też pokazane, że jeśli byście kończyły czy kończyli jakieś kursy, szkolenia, to też jest pokazane sukcesem, jeśli byście rozpoczęli oczywiście to w tym tygodniu. Tu jest też pokazane, że na siłę nie ma sensu trzymać się starych znajomości, starych przyjaźni, które nie będą przynosić Wam efektów, więc przemyślcie, kto tak naprawdę jest Waszym przyjacielem. I czasami możecie myśleć, że ktoś nie jest przyjacielem, a ktoś jest przyjacielem i możecie być w dużym błędzie, bo nie zawsze tak jest. Dobrze, zobaczymy teraz, czego powinniście unikać, tak? Zobaczymy, co tam jest w kartach Tarota drugich. Co tam będziecie unikać? Czego unikać? Dla wszystkich, tutaj spod znaku byka, no to jest pokazane, że unikać jakichś wyjazdów, które nie są dla Was potrzebne, ale to też takich wyjazdów krótkotrwałych, czyli tutaj niedaleko, niekoniecznie zagranicznych. Nie będzie to dla Was zadowalające, korzystne, będziecie potem żałować takich decyzji. Widać również, że nie powinniście angażować się w rodzinne kłopoty. Niech każdy te kłopoty rozwiązuje sam, dlatego że jeśli będziecie angażować się, będziecie próbować rozwiązać, to Wy będziecie osobami, które są winne. Inni się pogodzą, a Wy będziecie wrogami. Tak często bywa. Zobaczymy, czego unikać mają wszystkie osoby 50+, no i więcej. Zobaczymy, czego tutaj No, na pewno muszą unikać jakichś konfliktów. Widać, że może być jakiś konflikt rodzinny, ale należałoby po prostu nie angażować się w taki spór, nie rozmawiać. Karty też pokazują, że do niczego nie dojdziecie. Te osoby nie będą Was słuchać, a bez sensu na siłę chcieć kogoś zmienić. Również jest pokazane, że unikać powinniście nadmiernych wydatków. Tu jest pokazane, że to, co w tej chwili macie, zainwestujecie, czy macie możliwość uciułania jakichś pieniążków, jakichś rzeczy. Tutaj widać, że to zostanie spieniężone, ale w późniejszym czasie będziecie zadowoleni, że właśnie macie fundusze na coś, co możecie zrealizować, jeśli chodzi o wasze życie. Nie? No i ten tydzień taki będzie dobrym tygodniem oszczędnościowym, więc należałoby po prostu nie martwić się i nie inwestować za dużo, żeby trochę zostawić. To jest tak pokazane, tak można zrobić właśnie. No oczywiście, jeśli chcielibyście taki rozkład dla siebie indywidualny, to zawsze możecie do mnie wejść na stronę. Macie link pod filmem. I oczywiście możecie zamówić taki rozkład dla siebie również. Też mam czasem takie pytania w kartach i takie zamówienia właśnie rozkładów dla kogoś na prezent. To jest też dobra akurat rzecz. Niektórzy bardzo się z tego cieszą. Też takie zamówienia są, więc ja też rozkładam. I nawet można zamówić sobie takie nagranie. Oczywiście też macie tam wszelkie informacje i opis tego, co tutaj robię pod filmem, więc jeśli będziecie zainteresowani oczywiście zamówieniem dla siebie indywidualnym, to zapraszam serdecznie. A teraz tutaj przejdziemy dalej. Co będzie w finansach, w pracy? Zobaczymy. Ogólnie dla wszystkich byków. Zobaczymy, co będzie w pracy i finansach. Praca tu jest pokazane, że rozczarowanie, więc jeśli chcecie coś nowego, coś innego, to widać, to się nie uda, nie dostaniecie jakiegoś wolnego, gdybyście chcieli. I też jest rozczarowanie, jeśli chodzi o sprawy finansowe z pracy, więc jeśli obiecują Wam, że coś Wam zapłacą, no to mogą nie dotrzymać tej obietnicy, więc należałoby się to w jakiś sposób zabezpieczyć. Widać również też, że nie utracicie pieniędzy, nie ma też jakichś strat finansowych. Widać nawet, że będziecie mogli spłacić dużo rzeczy, które na Was tak powiedzmy ciążą i chcielibyście coś zapłacić, ale karty pokazują, że będzie to jak najbardziej możliwe do zrealizowania.
Zobaczymy teraz, co będzie w finansach, w pracy dla wszystkich 50+. Jedna karta sobie wyleciała, no to niech sobie będzie. Tu jest pokazane, że na pewno w pracy stabilizacja, także nie ma jakichś strat pracy, czego mielibyście się obawiać, że coś się wydarzy i trzeba by było coś zrobić, żeby coś poprawić. Tu jest pokazane, że powinniście być szczęśliwi z tego, co macie. Jeśli będziecie mieli jakąś nową ofertę i chcielibyście z tej nowej oferty sobie zdecydować, to widać w kartach, że nie zawsze byłaby to lepsza praca niż ta. Możecie to potraktować wtedy jako takie dodatkowe zajęcie, które będzie przynosiło Wam jakieś dochody. Dobrze, zobaczymy teraz przesłanie anielskie na tydzień dla wszystkich byków. Zobaczymy, co tutaj jest, jak tutaj wygląda w kartach. I tu jest pokazane, że jeśli chodzi o wszystkich byków, przesłanie, że macie komunikować się czysto, czyli powinniście ze sobą rozmawiać szczerze. To, co macie na myśli, to, co chcecie powiedzieć, z reguły byk tak ma, że to, co myśli, to mówi, ale tu jest pokazane, żeby po prostu postarał się odważyć i powiedzieć to, co boli każdą osobę. Więc to też wtedy inaczej wpływa i nie myślcie czasami, że zawsze macie rację, bo nie zawsze tak jest. Zobaczymy tutaj, co będzie w przesłaniu anielskim na ten tydzień dla wszystkich 50+. O, jestem bardzo ciekawa. Tutaj jest pokazane, że będziecie mieć więcej informacji na temat swojej przyszłości, swojego życia, dobra intuicja, więc to, co myślicie, to, co czasami Was gnębi, w myślach coś tam się dzieje, no to tu jest pokazane, że będzie więcej informacji, także intuicja będzie Wam podpowiadać w tym tygodniu, co macie zrobić i trzeba z tej intuicji korzystać i nie myśleć negatywnie. To jest najważniejsze. Negatywnie myślimy, to negatywne rzeczy przyciągamy, a przecież to nie o to chodzi. To wszystko, co będę mogła dziś dla Was powiedzieć na ten tydzień. Myślę, że jesteście zadowoleni, macie jakiś pomysł na to, żeby spędzić ten tydzień równie przyjemnie, jak szereg innych tygodni, które już macie za sobą. Także pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.